Okej, ja nie widzę więcej pytań do tematu, który był omawiany, także możecie przechodzić dalej śmiało.
Mhm. Dobra.
Okej. Zatem przejdziemy do umowy rezerwacyjnej. Umowa rezerwacyjna jest jakby stosowaną, jakby pojęcie umowy rezerwacyjnej jest dosyć jasne i było dotychczas stosowane w, gdzieś tam w obrocie prawnym, jednak była to dotychczas umowa nienazwana i ona gdzieś tam funkcjonowała na podstawie ogólnych przepisów kodeksu cywilnego. Ta sytuacja ulega zmianie po pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, ponieważ nowa ustawa deweloperska wprowadza nam konkretne regulacje dotyczące umowy rezerwacyjnej. I teraz już mamy do czynienia z umową nazwaną, gdzie ustawodawca dosyć jasno precyzuje, czym jest umowa rezerwacyjna. I teraz, tak jak wskazała Hanka, każda z umów, które ona przed chwilą wymieniła do, i omówiła dosyć dokładnie, może być poprzedzona zawarciem umowy rezerwacyjnej. Umowa rezerwacyjna jest rozwiązaniem fakultatywnym. Jeżeli strony będą chciały, to mogą z takiego rozwiązania skorzystać, ale nie muszą, tak? Czyli mogą od razu zawrzeć umowę deweloperską, inną umowę zobowiązującą do, do właśnie przeniesienia własności lokalu, bądź od razu bezpośrednio umowę sprzedaży, jeżeli już mamy do czynienia właśnie z wybudowanym lokalem, wybudowanym budynkiem czy wybudowanym domem jednorodzinnym. Zatem czym jest umowa rezerwacyjna? Zgodnie z nową ustawą deweloperską, umowa rezerwacyjna jest to umowa zawarta pomiędzy deweloperem albo innym przedsiębiorcą, a osobą zainteresowaną ofertą sprzedaży, którego w dalszy, dalej nazywamy rezerwującym. I teraz przedmiotem takiej umowy jest zobowiązanie dewelopera bądź innego przedsiębiorcy z innej branży do czasowego wyłączenia z oferty sprzedaży lokalu, lokalu mieszkalnego albo domu jednorodzinnego wybranego właśnie przez naszego rezerwującego. Umowa rezerwacyjna nie jest umową przedwstępną, ona również nie może, nas, nie może zobowiązywać rezerwującego do zawarcia umowy przedwstępnej albo innej umowy, tak? Ona, jego, jej przedmiotem powinno być tylko właśnie zobowiązanie do czasowego wyłączenia z oferty sprzedaży lokalu mieszkalnego, który sobie wybrał rezerwujący. Paweł, chciałeś coś powiedzieć, czy wrażenie, <laughs> że się wyrywasz do odpowiedzi?
Nie, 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 nie.
Dobra. Innymi słowy, co to powinno oznaczać? To powinno oznaczać, że w czasie trwania okresu rezerwacji deweloper lub inny przedsiębiorca w okresie trwania rezerwacji nie będzie zawierał z innym rezerwującym albo z innym nabywcą umowy rezerwacyjnej, umowy deweloperskiej, umowy w jakiejkolwiek sposób zobowiązującej do zawarcia umowy przenoszącej własność, ani umowy sprzedaży dotyczącej tego lokalu, który został wybrany przez rezerwującego.
Myślę, że tutaj i, i można, można jasno stwierdzić, że wyłączenie, właśnie te czasowe wyłączenie z oferty sprzedaży nie wyklucza takiej sytuacji, że deweloper będzie prezentował ten lokal zarezerwowany innym potencjalnym nabywcom, no z tym zaznaczeniem, że on będzie informował, że no w tym momencie lokal jest objęty rezerwacją, nie ma możliwości zawarcia, zawarcia umowy co do tego lokalu, ale no jakby informuje, że on ma gdzieś tam w swojej ofercie taki lokal, ale jakby w tym momencie jest wyłączona możliwość zawierania umów co do tego lokalu, tak? I jednocześnie też, jeżeli taki lokal będzie już wybudowany, dom jednorodzinny będzie wybudowany, tutaj też stoję na stanowisku, że nie ma nic, jakby zawarcie umowy rezerwacyjnej nie stoi na przeszkodzie, żeby zaprezentować ten lokal innemu rezerwującemu, ale znowu innemu potencjalnemu klientowi, ale z tym zastrzeżeniem, że właśnie informuję, że tutaj jest zawarta ta umowa rezerwacyjna i w tym momencie możliwość zawierania umów co do tego lokalu jest czasowo wyłączona. Umowa rezerwacyjna powinna być zawarta w formie pisemnej pod rygorem nieważności. Jakakolwiek zmiana lub uzupełnienie umowy również powinny być zawarte, zawarte w tej formie, w formie pisemnej. Tak? Ustawa również nam wskazuje, jakie są, powinny być elementy istotne umowy rezerwacyjnej. Tutaj pokrótce przejdziemy sobie przez każdy z tych elementów. Rozpoczniemy oczywiście od strony miejsca i daty zawarcia umowy. Myślę, że tutaj nie muszę tego wyjaśnić, bo to jest dosyć, dosyć jasne. Umowa rezerwacyjna powinna zawierać cenę lokalu mieszkalnego albo domu jednorodzinnego wybranego przez rezerwującego. Tutaj, drodzy Państwo, istotnym jest to, żeby ta cena była podana jako wartość brutto z podatkiem V A T i ona, ta cena również powinna być określona w sposób przejrzysty i jasny, jednoznaczny, ona nie powinna budzić jakichkolwiek wątpliwości, czyli podajemy cenę brutto w jasny sposób. My możemy się odnieść do ceny za metr kwadratowy, możemy wskazać, że cena za metr kwadratowy wynosi tyle i tyle, lokal ma tyle i taką i taką powierzchnię, zatem cena wynosi brutto taką kwotę, tak? Dalej mamy wysokość opłaty rezerwacyjnej, jak również okres, na jaki lokal mieszkalny będzie wyłączony z oferty. Te dwa punkty dokładnie omówię na kolejnym slajdzie. Teraz pokrótce jeszcze tutaj powiem kilka słów o określeniu usytuowania lokalu mieszkalnego w budynku. Oczywiście z, ja, z jasnych powodów ten punkt będzie dotyczył tylko i wyłącznie lokali mieszkalnych. Ten punkt nie będzie miał zastosowania do domów jednorodzinnych i tutaj powinniśmy określić usytuowanie lokalu w płaszczyźnie pionowej i poziomej budynku, czyli po prostu wskazujemy, na której kondygnacji znajduje się budynek, po której stronie i uzupełnieniem do tego opisu słownego powinna być informa- powinien być rzut kondygnacji z zaznaczeniem lokalu, który jest objęty umową rezerwacyjną. Dalej mamy określenie powierzchni użytkowej lokalu, powierzchni i układu pomieszczeń. Tak? I tutaj wskazujemy oczywiście zgodnie z przyjętą normą przez danego dewelopera. Do drugiego, jeszcze nie, do drugiego miejsca, do drugiego miejsca po, po, po przecinku. I tutaj również w tym zakresie załącznikiem do umowy, do umowy rezerwacyjnej powinien być rzut lokalu, który będzie nam prezentował dany lokal, będzie informował, jaka jest oczywiście też powierzchnia lokalu, powierzchnia poszczególnych pomieszczeń i opisujemy funkcję pomieszczenia, czyli lokal składa się z kuchni, pokoju dziennego, łazienki i tak dalej, i tak dalej. Okay.
Mhm.
Dalej, umowa rezerwacyjna jest umową zawieraną na czas określony. Najprościej, najłatwiej jest po prostu określić, że umowa rezerwacyjna zostaje zawarta do dnia, załóżmy trzydziestego pierwszego sierpnia, tak? Czyli poprzez wskazanie daty dziennej lub okresu, na jaki rezerwacja będzie obowiązywała, na przykład na trzy miesiące od momentu zawarcia tej umowy. Co do zasady, ustawa deweloperska daje dowolność co do określania, jak, ile powinien wynosić okres rezerwacji. Jedynie w przypadku, kiedy mamy taką informację, że nasz rezerwujący zamierza starać się o kredyt, który będzie finansował nabycie lokalu mieszkalnego lub domu jednorodzinnego, wtedy przyjmuje się, że ten okres rezerwacji nie może być krótszy niż dwadzieścia jeden dni, ponieważ w ustawie o kredycie hipotecznym te dwadzieścia jeden dni to jest taka minimalna data, to jest to termin też instrukcyjny, więc ona teoretycznie może być oczywiście ulec wydłużeniu. Jest to taka, jest to taki okres, kiedy bank kredytujący powinien potencjalnemu kredytobiorcy udzielić informacji co do jego zdolności kredytowej. Opłata rezerwacyjna, drodzy Państwo, ona jest elementem fakultatywnym umowy rezerwacyjnej, czyli mogą strony przewidzieć w umowie, że tej, tej opłaty rezerwacyjnej nie będą ponosić, tak? Nie będą pobierać, ale jeżeli strony uznają, że opłata rezerwacyjna będzie pobierana, to taka opłata nie może przekroczyć jednego procenta ceny lokalu mieszkalnego albo domu jednorodzinnego. Czyli tutaj można, mogę w tym miejscu chyba też już odpowiedzieć na to pytanie, które było dwadzieścia osiemdziesiąt, więc tutaj w tym momencie nie możemy pobrać więcej niż jeden procent ceny lokalu mieszkalnego od rezerwującego, także tutaj ta, ta forma zawarcia, ta forma przeprowadzenia transakcji odpada, tak? Jeżeli na dalszym etapie współpracy strony podejmą decyzję, że będą zawierały umowę deweloperską lub inną umowę, wtedy deweloper opłatę rezerwacyjną zalicza na poczet ceny nabycia lokalu, tak? I jeżeli zawiera umowę deweloperską lub inną z umów zobowiązujących, wtedy deweloper ma obowiązek dokonania wpłaty opłaty rezerwacyjnej na mieszkaniowy rachunek powierniczy prowadzony dla danego przedsięwzięcia deweloperskiego i tutaj tej wpłaty dokonuje nie później niż w terminie siedmiu dni od dnia zawarcia umowy. Natomiast jeżeli będzie zawierana tylko umowa sprzedaży, jakby umowa rezerwacyjna poprzedza zawarcie umowy sprzedaży, wtedy w takiej sytuacji no te środki pozostają już na rachunku dewelopera. I teraz jakby ostatni punkt dotyczący opłaty rezerwacyjnej, <clears throat> umowy rezerwacyjnej, czyli ustawa przewiduje nam sytuację, kiedy, kiedy i w jakiej wysokości deweloper będzie zobowiązany do zwrotu opłaty rezerwacyjnej. I ustawa przewiduje ten zwrot wartości nominalnej, czyli w takiej, jakiej wpłaci nam deweloper, jak również zwrot w podwójnej wysokości. Ten zwrot w podwójnej wysokości jest swego rodzaju sankcją dla dewelopera za niedopełnienie obowiązków wynikających właśnie z umowy rezerwacyjnej. Ale może najpierw omówmy kwestię, kiedy zwrot tej opłaty rezerwacyjnej będzie miał miejsce w nominalnej wysokości, czyli, czyli takiej, jakiej deweloper otrzymał. I będą to sytuacje, kiedy rezerwujący w okresie rezerwacji nie uzyskał pozytywnej decyzji kredytowej lub przyrzeczenia udzielenia kredytu. Tutaj przyjmuje się, że wystarczy przedstawienie deweloperowi jednej negatywnej decyzji z banku, która będzie mówiła, że no, zdolność kredytowa rezerwującego została oceniona negatywnie. Tak? I deweloper ma niezwłocznie po otrzymaniu takiej informacji, że została udzielona odmowna decyzja kredytowa, ma obowiązek zwrotu opłaty rezerwacyjnej. Druga sytuacja dotyczy takiej sytuacji, kiedy deweloper dokonał zmiany w prospekcie informacyjnym lub w jego załącznikach, no nie, po, nie poinformował rezerwującego w sposób, który pozwoli mu zapoznać się z tymi zmianami i zidentyfikować te zmiany na trwałym nośniku lub w formie pisemnej. Dodam tylko, że prospekt informacyjny powinien być integralną częścią umowy rezerwacyjnej, każdej z umów, umów rezerwacyjnej poza umową rezerwacyjną, która będzie poprzedzała zawarcie umowy sprzedaży, tak? Czyli jeżeli będziemy, jeżeli umowa rezerwacyjna będzie poprzedzała zawarcie umowy deweloperskiej bądź innej umowy zobowiązującej do przeniesienia własności nieruchomości, wtedy taki prospekt informacyjny musi być elementem takim obligatoryjnym i obligatoryjnym załącznikiem do umowy rezerwacyjnej. Jeżeli wprowadzamy tam zmiany, mamy obowiązek poinformowania rezerwującego o tym, że taka zmiana została wprowadzona. Jeżeli jakby, no jeżeli rezerwujący dowie się, że jakby ustali, że taka zmiana została wprowadzona, a deweloper mu tej informacji nie przekazał, on ma prawo nie przystąpić do kolejnej umowy, no i zażądać zwrotu opłaty rezerwacyjnej. Jeżeli chodzi o sankcje związane ze obowiązkiem zwrotu opłaty rezerwacyjnej w podwójnej wysokości, Ono dotyczą w pierwszej kolejności sytuacji, kiedy deweloper nie wykonuje zobowiązania wynikającego z umowy rezerwacyjnej, czyli na przykład zawiera inną umowę rezerwacyjną, zawiera inną, albo nawet idzie o krok dalej, zawiera umowę deweloperską co do, te, co do danego lokalu mieszkalnego albo umowę sprzedaży, tak? Czyli w takiej, jeżeli w takiej taka sytuacja będzie miała miejsce, no to niezwłocznie po zawarciu tej umowy rodzi się obowiązek, aktualizuje się obowiązek do zwrotu opłaty rezerwacyjnej w podwójnej wysokości na rzecz naszego rezerwującego. No i ostatni przypadek, on dotyczy sytuacji, kiedy umowa rezerwacyjna poprzedza zawarcie umowy sprzedaży i tutaj pomiędzy okresem, pomiędzy właśnie zawarciem umowy rezerwacyjnej a zawarciem umowy sprzedaży, w trakcie odbioru nabywca zgłasza do dewelopera wady lokalu i deweloper nam tych wad nie usuwa, tak? I teraz potencjalny nabywca ma prawo nieprzystąpienia do umowy przenoszącej własność nieruchomości. Jeżeli taka sytuacja będzie miała miejsce, on ma również prawo zażądania zwrotu opłaty rezerwacyjnej w podwójnej wysokości, tak? Czyli tu muszą wystąpić trzy warunki. Po pierwsze, umowa rezerwacyjna właśnie musi poprzedzać te zawarcie umowy sprzedaży. W trakcie protokołu, w trakcie odbioru nabywca zgłasza nam wady, deweloper tych wad nie usuwa, no i nabywca oświadcza, że do takiej umowy nie przystąpi, więc wtedy w takiej sytuacji aktualizuje się obowiązek właśnie zwrotu opłaty rezerwacyjnej w podwójnej wysokości. Jakby tutaj w tym zakresie wyczerpałam temat opłaty rezerwacyjnej, nie wiem, czy są jakieś pytania.
Ja, ja zanim przejdziemy do pytań, pozwolę sobie na taki no, mój komentarz praktyczny trochę bym powiedział, bo no bardzo tutaj ustawodawca chciał to uregulować. Generalnie myślę, że skrzywdził klienta, chciał mu pomóc. No bo praktyka jest taka, że no już dzisiaj no, zwrot dwukrotności jednego procenta no to jest, nie jest żadnym kłopotem, przy, jeżeli jakby i jakby zabezpieczenie tej umowy, żeby ona doszła do skutku, no jest po prostu żadne. Już powiem tak, jeżeli ta opłata wynosi jeden procent, to może już warto nawet tego jednego procenta nie, <laughs> nie pobrać i zwracać dwa razy zero procent, tak?
Tak jak powiedziałam, to nie jest obligatoryjny element umowy rezerwacyjnej.
Tak, także, także moim zdaniem, no niestety tutaj ta ingerencja nic dobrego nie przynosi dla klienta, raczej ostatecznie w praktyce ona może być no niestety krzywdząca. Te dziesięć procent no po prostu gdzieś takie wzięte z zadatku, co było jakimś takim standardem moim zdaniem w tych umowach, albo choćby, nie wiem, kwota dziesięć dwadzieścia tysięcy, no to już była jakaś kwota, którą no szkoda było no gdzieś tam w dwukrotności zwracać, tak, bo tak, takie kwoty gdzieś w praktyce ja najczęściej się spotykałem, czy stosowałem.
No to tak jakby ode mnie krótki komentarz i tutaj widzę, jest troszkę pytań. Dziewczyny, pomóżcie mi, na które w pierwszej kolejności byście chciały.
Ja myślę, że to na to, tak, na to przedostatnie pytanie powinnam odpowiedzieć, bo yy, tak, czy przy wpłacie, czy, czy, czy przy wpłacie rezerwacji należy odprowadzić należność na, na, do Deweloperskiego Funduszu Gwarancyjnego?
Przedostatnie, tak? Okej.
Jeśli tak, to czy przy zwrocie klientowi takiej opłaty ktoś zwróci należność z D F G? Nie, tutaj przy umowie rezerwacyjnej nie ma obowiązku odprowadzenia składki na Deweloperski Fundusz Gwarancyjny. Deweloper przyjmuje taką płatność, taką opłatę rezerwacyjną na swój rachunek bankowy i dopiero w przypadku zawarcia umowy deweloperskiej bądź innej umowy zobowiązującej do przeniesienia własności, on w terminie siedmiu dni od dnia zawarcia takiej umowy dokonuje przelewu tych środków na mieszkaniowy, na mieszkaniowy rachunek powierniczy, tak?
Mhm.
No i drugie pytanie, no to niejako się dezaktualizuje, tak, przy, przy odpowiedzi.
Mhm. Te pytanie myślę, że a propos odstąpienia przez dewelopera to już zostało wyjaśnione w trakcie.
Tak.
Tak, jak rozróżnić, czy klient jest gotówkowy, czy kredytowy, zwłaszcza jeżeli są korzystniejsze zasady umowy rezerwacyjnej dla klienta kredytowego.
No myślę, że regulacja umowna, tak, gdzieś tam w umowie można sobie przewidzieć, zadać takie pytanie i przewidzieć odpowiedni zapis w umowie, tak, że, że na rezerwujący będzie.
Myślę, że tutaj już samo wskazanie, skąd będą pochodzić środki na zakup, bo, tak, bo to często jest składową takiej umowy rezerwacyjnej, czy będą pochodzić z, po prostu z jakby no środków własnych, czy ze środków jakby z, pochodzących z kredytu, tak? To już może jakby rozróżniać tą kwestię.
Mhm. E, tutaj jest jeszcze też jedno dosyć fajne pytanie.
E...
Proszę rozwinąć kwestię zwrotu opłaty rezerwacyjnej w podwójnej wysokości. Czy nieusunięcie wad dotyczy wszystkich wad, czy tylko wad istotnych? No, y, przepis nie mówi, nie rozróżnia o wadzie, y, y, akurat ten przepis nie rozróżnia prawa do żądania zwrotu opłaty rezerwacyjnej w podwójnej wysokości od nieusunięcia wady istotnej bądź nieistotnej, więc odpowiadając na Pana pytanie, myślę, że mogę powiedzieć, że on dotyczy obu wad, tak? Bo on nie rozróżnia ten przepis, on po prostu mówi o tym, że wady, zgłoszone wady nie zostały usunięte, więc to jest właśnie tutaj też w komentarzach ten przepis jakby jest wskazywany jako taki pewnego rodzaju pole do nadużyć dla nabywców, którzy będą się tutaj orientowali w tych zapisach umowy.
Tu jest jeszcze bardzo fajne pytanie. Czy można zawierać umowę rezerwacyjną bądź jakąkolwiek inną umowę podobną do rezerwacyjnej bez działania na ustawie deweloperskiej?
Nie, w tym momencie już nie. Jest to umowa nazwana i powinniśmy stosować przepisy nowej ustawy deweloperskiej.
Mhm. A gdyby klienci zawarli umowę przedwstępną po prostu, co by się wydarzyło? Mogą? Nie?
Znaczy mogą, tak, mogą zawrzeć taką umowę przedwstępną, natomiast no, wtedy taka umowa powinna mieć formę aktu notarialnego już. Tak przewiduje nowa ustawa deweloperska.
Mhm.
Okej. Czy widzicie w tym jakąś taką sytuację, że jakby jakieś rozwiązanie, że nie jest się w tym trybie ustawy, jeżeli się zawiera umowę przedwstępną?
No właśnie, no bo to jest taki dość, dość ciekawy element tej, tej regulacji.
Czy
Co prawda ta ustawa wprost jakby nie odwołuje się do umowy przedwstępnej takiej typowej, bo ona mówi tylko o umowie przedwstępnej do umowy deweloperskiej, tak? I tutaj wiemy, że jeżeli mamy umowę przedwstępną do umowy deweloperskiej, jest możliwość takiej umowy, wtedy ona wchodzi nam w zakres tej ustawy. Natomiast o takiej umowie stricte przedwstępnej nie ma nigdzie w treści ustawy deweloperskiej, natomiast w mojej opinii ona również, jeżeli ma ten charakter podobny do charakteru, o którym mówiłam przed chwilą, tak, czyli to zobowiązanie do przeniesienia własności, budowania i tak dalej, i tak dalej, no to moim zdaniem tutaj, czy to będzie nazwane tak, czy tak, to może nie mieć znaczenia, tak?
zobowiązaniowy? Nie ma decy- nie ma znaczenia, jak się nazywa ta umowa, nie?
Tak, dokładnie tak. Oczywiście, no mówię, to są nowe przepisy, wiele nam powie praktyka ich stosowania, natomiast no ja to tak rozumiem, powiem szczerze, tak, tak to rozumiem, że ustawodawca chciał to maksymalnie to rozszerzyć, tak, i my tutaj sobie mówimy o umowie przedwstępnej, deweloperskiej i tak dalej, ale w praktyce one mają podobne do siebie, podobną charakterystykę, prawda? Nawet mam mieliśmy sytuację, prawda, że umowa deweloperska była na etapie, prawda, budowy, a potem jak było pozwolenie na użytkowanie, to wchodziła umowa przedwstępna. De facto treść była praktycznie taka sama, prawda? No więc jakby widzimy, że tutaj te zakresy nam się, że tak powiem, bardzo mocno łączą ze sobą i jakby ja rozumiem ten zabieg ustawodawcy właśnie takiego szerokiego, ogólnego opisania przesłanek jakby tych umów, które są objęte ustawą, właśnie takim, jakby taki jest jego cel, żeby objął wszelkie rodzaje, wszelki rodzaj umów, już bez względu na ich nazwę, prawda? Natomiast, no mówię, tutaj będzie wiele też mówiła nam praktyka, prawda, stosowania tej ustawy, tak.
Mhm. Mhm. Yy, Tutaj jeszcze mamy dwa pytania. Czy klient bez żadnych zobowiązań może odstąpić od umowy rezerwacyjnej, czy to są już, yy, czy to są już yy, do usta- za, ustalenia zależne od dewelopera, wstrzymanie środków?
Co do zasady, umowa rezerwacyjna jest umową terminową, tak? I jakby oczywiście jakby tutaj z prawnego punktu widzenia się tak dodam, no tutaj ktoś użył stwierdzenia odstąpienia od umowy, natomiast no mogą strony, myślę, przewidzieć w umowie rezerwacyjnej możliwość jej wypowiedzenia, tak? I tutaj warto pamiętać, że te zasady dotyczące zwrotu opłaty rezerwacyjnej, które przed chwilą mówiłam, one są obligatoryjnym elementem, jakby to są bezwzględnie obowiązujące przepisy, o tak. My nie możemy wyłączyć tych przepisów na podstawie umowy zawartej z rezerwującym.
Nawet jeżeli zawrzemy takie inne zapisy, które będą sprzeczne z tymi ustaleniami, one będą po prostu nieważne, ale możemy, jakby myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby uregulować inne sytuacje, kiedy będą pozwalały wypowiedzieć umowę rezerwacyjną jednej bądź drugiej stronie i jak wtedy w takiej sytuacji traktujemy opłatę rezerwacyjną. Jednak no, trzeba pamiętać o tym artykule trzydzieści cztery, który przed chwilą omówiłam, jako przepis bezwzględnie obowiązujący.
Mhm. Tak jeszcze sprawdzam, czy jest jakieś pytanie do umowy rezerwacyjnej warte rozmowy.
Ile pytań?
Mówiąc, nie każda. Okej, tutaj są jeszcze pytania bardziej ogólne, więc ja bym kontynuował kolejny jakby panel, który przygotowaliście.
Dobrze. Dobrze, no to teraz przejdźmy sobie do takiej całej części dotyczącej jakby nowości w umowie, w prospekcie informacyjnym i umowie deweloperskiej. Ja też będę już